I still have a dream.
Ja nie wiem, ja się tym nie interesuję, bo dla mnie to jest wszystko jedna wielka ściema.
Na kogo będziesz głosować?
Nie wiem, dla mnie prawdę mówiąc to wszyscy kłamią politycy. Nikomu nie ufam.
Kto wygra wybory prezydenckie dwa tysiące dziesiątego?
Bronisław Komorowski, bez żadnej wątpliwości.
Bez względu na to, na kogo wskaże Platforma.
Sikorski.
A kto startuje? Kaczyński.
Panie prezesie, melduję wykonanie zadania.
Korwin-Mikke.
Bo widzi pan, celem życia nie jest przeżycie.
Komorowski.
Zobaczymy.
Kaczyński.
Nie wiem, mnie to obchodzi.
Wszyscy są dobrzy. Przed wyborami.
Proszę o zaufanie i zrozumienie.
Andrzej Olechowski jest politykiem, który zawsze przegrywa wszystko, co było do przegrania.
Zespół siedmiu naukowców zgromadził i przeanalizował przeszło trzydzieści siedem tysięcy stron dokumentów, opracowań, sondaży i opinii na temat dynamiki przebiegu i wyników polskich wyborów prezydenckich. Na tej podstawie ustalił wyróżniające cechy wizerunków dziesięciu ewentualnych kandydatów, ocenił ich szanse w wyborach prezydenckich dwa tysiące dziesiątego roku oraz sformułował wielowariantowe prognozy rozwoju zdarzeń. Wyniki tych prac, często sensacyjne, zostały spisane w formie lekkich, krótkich, wciągających tekstów. Autorzy nie mieli aspiracji przewidywania przyszłości. Pokazali jednak, jak ona mogła wyglądać. Tego scenariusza jednak nie przewidział nikt.
Ja stoję w tej chwili, tak jak my wszyscy dziennikarze z ekipy Telewizji Polskiej, stoimy jakieś dwieście trzysta metrów od miejsca wypadku.
No cóż, no straszna tragedia, bo ja nie mogę mówić składnie. Zginęło dwóch prezydentów.
Czy udało się opanować ten chaos informacyjny, który jest tam na miejscu? Co wiesz?
Nie, absolutnie nie. Chaos w tej chwili jest wyraźnie opisany.
Przerażająca tragedia, jaka spotkała polski naród, to pierwsze takie wydarzenie w historii Europy i świata. dziesiątego kwietnia wszyscy obudziliśmy się w nowej rzeczywistości. Niespełna trzy dni po tragicznych wydarzeniach powstaje suplement do książki Scenariusze po tragedii w Smoleńsku. Teraz żadne prognozy i sondaże nie mają żadnego znaczenia. Na kogo więc zagłosują wyborcy?
No Jarosława, bo jest bratem Lecha Kaczyńskiego.
Na K.
Komorowski oczywiście, myślę.
I szczerze powiedziawszy, nie chciałabym, żeby wygrał wybory ktoś, kto będzie bazował na tragedii.
No nie wiem, no niech kontynuuje to, co zaczął jego brat.
Może na fali współczucia pojechać i wygrać.
Nikt nie wygra. Każdy, który wygra, będzie przegrany.
Książka zaczyna wzbudzać coraz więcej kontrowersji.
dwudziestego kwietnia w Gazecie Wyborczej ukazuje się artykuł Nie grajcie śmiercią i żałobą, którego autor ostro atakuje Klub Badań nad Propagandą. Również jedna z radiostacji samowolnie zmienia spot reklamujący książkę.
Piękna nasza Polska cała.
Dlaczego Kaczyński wygra? Czy sondaże kłamią? Kogo wspierają geje? Na co liczy lewica?
Piękna nasza Polska cała.
Czy sondaże kłamią? Kogo wspierają geje? Na co liczy lewica?
Czemu tak się dzieje? Czyż nie jest tak, iż przedstawione w książce scenariusze zaczynają się spełniać?
Jeśli poprzecie Platformę Obywatelską, pomożecie sobie, pomożecie Polsce. Dziękuję bardzo.